W tej części cyklu o błędach podczas budowy domu dowiesz się, jakie są często występujące nieprawidłowości występujące przy wykonywaniu zagospodarowania przestrzeni wokół budynku. Otoczenie nowo wybudowanego domu powinno być nie tylko eleganckie, ale i funkcjonalnie rozplanowane. Nawet najpiękniejszy dom, postawiony na zaniedbanej i niezagospodarowanej działce, straci swój styl i urok. Dlatego też sposób, w jaki zagospodarujemy działkę, jakich rozwiązań i materiałów użyjemy do wykończenia małej architektury wokół domu, będą wpływały na charakter domu i bezpieczeństwo jego użytkowania. Wizytówką domu jest ogrodzenie, wraz z furtką i bramą wjazdową. Ważne są także materiały oraz wykonanie ścieżek, dojść i dojazdu do budynku. Charakter domu podkreśla też poprawnie i ze smakiem zaprojektowany ogród. Wśród najważniejszych funkcji, które powinien on spełniać, można wymienić ogród reprezentacyjny, spełnia funkcję ozdobną, ogród rekreacyjny z wydzielonymi sekcjami, patio, altany, grill ogrodowy, ogród, w którym domownicy oprócz roślin ozdobnych uprawiają również warzywa, owoce, zioła, a nawet hodują zwierzęta. Wszystko zależy od potrzeb i zamiłowań domowników. Inwestorom, którzy nie chcą lub nie mogą poświęcić ogrodowi zbyt wiele czasu, architekci M K Projekt zalecają założenie ogrodu dekoracyjnego z mało wymagającymi roślinami. Osobom lubiących prace ogrodowe proponujemy na przykład ekologiczną uprawę warzyw, ziół i owoców. Pamiętajmy o tym, decydując o rodzaju przydomowego ogrodu, jest to niestety jeden z najczęściej popełnianych przez inwestorów błędów. Jeśli ktoś nie lubi relaksować się pracując w ogrodzie, to o grządkach powinien zapomnieć, gdyż zaniedbane rabatki czy niepielęgnowane drzewa i krzewy nie będą ładnie wyglądać. Błędy popełniane przy zagospodarowywaniu działki wokół domu. Złe ogrodzenie działki. Bardzo ważnym elementem ogrodu jest wspomniane już ogrodzenie, które powinno być solidnie wykonane, z trwałych materiałów odpornych na warunki zewnętrzne i uszkodzenia mechaniczne. Ważne, aby ogrodzenia nie było można rozmontować, poszczególne jego elementy powinny być nitowane lub spawane, a nie skręcane na śruby lub wbijane gwoździe. Najważniejszą funkcją ogrodzenia wokół domu jest zapewnienie bezpieczeństwa. Ma ono przede wszystkim chronić dom przed niechcianymi gośćmi. Elementy płotu nie mogą zostać wykorzystane jako drabina i ułatwiać przejście górą, ani dołem. Ogrodzenie nie musi być wysokie, ale powinno być zakończone elementami bezpiecznymi. Przepisy jasno wskazują, że ogrodzenia do wysokości sto osiemdziesiąt centymetrów Nie wolno wykańczać żadnym ostrym zwieńczeniem, jak na przykład drutem kolczastym, czy ostro wystającymi prętami, czy innymi elementami. Furtka wejściowa powinna mieć w świetle minimum dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości, a brama wjazdowa minimum dwieście czterdzieści centymetrów szerokości i obie powinny otwierać się do środka posesji, a nie na zewnątrz. Frontową część ogrodzenia przed jej budową należy zgłosić do urzędu. Warto dodatkowo dla bezpieczeństwa naszej posesji założyć alarm i podpisać umowę z firmą monitorującą źle wykonane dojścia i dojazd. Nawierzchnia podjazdów i ścieżek powinna być tak dobrana, aby pasowała do stylu domu i zagospodarowanej działki. Można je wykonać z kostki brukowej betonowej, kostki granitowej, ze żwirku o różnej ziarnistości, z kamienia lub z betonu. Często zdarza się, że materiał wybrany na nawierzchnię ścieżek, dojść i dojazdów do domu jednorodzinnego nie pasuje stylistycznie do elewacji budynku. Jeśli elewację w domu wykonujemy w nowoczesnym stylu, to dobrze jest zastosować podobną kolorystykę i materiał na nawierzchnię dojść i podjazdu. Nieumiejętne mieszanie stylów i trendów może doprowadzić do braku spójności i nasza posesja nie będzie miała jednoznacznie określonego charakteru. W zależności od wybranego materiału na nawierzchnię dobrze jest nałożyć środek impregnujący, kostka brukowa, beton. Przy nawierzchni ze żwirku pamiętajmy o wykonaniu obrzeża, tak aby nawierzchnia była zwarta i nie rozsypywała się na ogród. Obrzeża wykonujemy z gotowych elementów, krawężników lub palisad drewnianych, palisad bambusowych albo betonowych. Ścieżki i podjazd przed wykonaniem wyznaczamy palikami powiązanymi sznurkiem. Pod wybraną nawierzchnię wykonujemy najpierw odpowiednią podbudowę, na przykład z piasku, ze żwirku, z suchego lub półmokrego betonu. Przy wyborze kostki brukowej należy przestrzegać zaleceń producenta odnośnie wykonania podbudowy oraz doboru grubości kostki. Przy zastosowaniu płyt chodnikowych postępujemy w podobny sposób. Nawierzchnia może być wykonana z płyt chodnikowych betonowych, płyt kamiennych, luźno osadzonych na podbudowie. Wypełnienia można wówczas wykonać ze żwirku lub gruboziarnistego piasku, albo drewnianych beleczek. Przy kostce betonowej lub kostce z granitu niezbędne są wykończenia z krawężników. Jeśli nawierzchnia ma być z drewna, to tutaj najlepiej sprawdzają się stare lub odnowione drewniane belki, podkłady kolejowe. Często stosowany jest również klinkier, który po zaimpregnowaniu jest trwały i odporny na warunki zewnętrzne. Jeśli nie wykonamy ścieżek i podjazdów w sposób odpowiedni, to efekt końcowy nie będzie dobry, a na nawierzchniach pojawią się wykwity i plamy. Mogą one też zarastać trawą lub chwastami. Pamiętajmy, że obrzeża układamy na poziomie gruntu, tak by nie wystawały ponad poziom nawierzchni, zaś krawężniki wkopujemy w grunt, tak aby wystawały nieznacznie ponad poziom ścieżki czy podjazdu. Palisady polecane są do układania na niewielkich nasypach, dzięki temu ziemia nie osuwa się. Architekci M G Projekt zalecają zlecenie wykonania nawierzchni ścieżek i dojazdów specjalistycznej firmie, która wykona je fachowo, szybciej i taniej, niż byśmy zrobili to sami. Brak wykonania zabezpieczenia nawierzchni przeciw oblodzeniu. Jest to częsty błąd popełniany przy wykonywaniu najbliższego otoczenia budynku. Koszty realizacji zabezpieczenia przeciw zamarzaniu nawierzchni, w porównaniu z całą budową są niewielkie, a jego brak powoduje, że dojście czy dojazd stają się zimą śliskie i niebezpieczne. Aby temu zapobiec, można pod nawierzchnią ułożyć kable grzejne, których długość dobiera się w zależności od długości i szerokości przejścia czy podjazdu. Można również zamontować gotowe maty grzejne, produkowane w zestawach dedykowanych do układania pod nawierzchnią. Źle wykonane tarasy, murki ozdobne, pergole i balustrady. Tarasy przy domu lub wolno stojące w ogrodzie można wykonać podobnie jak nawierzchnię ścieżek lub podjazdów. Są to wtedy tak zwane tarasy na gruncie. Innym rozwiązaniem jest budowa tarasu na fundamentach i płycie betonowej. W obu wypadkach ważne jest postępowanie zgodnie z wytycznymi w projekcie. Należy wykonać odpowiednie warstwy, izolację, jak również docelową posadzkę tarasu zaimpregnować. Bardzo ważne jest, aby zaprawy do układania płytek tarasowych były mrozoodporne. Zdarza się, że wykonawcy dla oszczędności stosują zwykłą zaprawę, co może doprowadzić do pękania płytek. Same płytki tarasowe również muszą być mrozoodporne i o zwiększonych parametrach ścieralności i odporności na warunki atmosferyczne. Jeśli decydujemy się na układanie na tarasie nawierzchni z drewna, wówczas najlepszym materiałem będzie drewno egzotyczne lub drewno sosnowe, ale fabrycznie zaimpregnowane. Można ułożyć także specjalne panele drewnopodobne, które fabrycznie są przygotowane jako wodoodporne. Bardzo ważną kwestią jest wykonanie odpowiednich spadków oraz odwodnienia tarasów poprzez wpusty lub systemowe odwodnienie liniowe wraz z odprowadzeniem wody z tarasu. Dodatkowo powinno się wykonać próg lub nawierzchnię tarasu ułożyć o dwa do trzech centymetrów niżej niż posadzkę parteru. Przy murkach ozdobnych postępujemy podobnie jak przy pracach nawierzchniowych i wykonujemy je z trwałych materiałów, odpornych na czynniki pogodowe materiałów. Na wykończeniu impregnujemy całą powierzchnię murków, a nie tylko, co często się zdarza, samą górę. Przy pergolach czy balustradach, które wykonać można z drewna lub stali i drewna, pamiętać musimy o odpowiednim obsadzeniu słupków, które montujemy na murkach lub specjalnych kotwach. Aby uniknąć ich zniszczenia czy zamoknięcia, słupki obsadzamy o jeden do dwóch centymetrów powyżej poziomu nawierzchni. Montaż kratek czy desek wykonujemy na zasadzie łączenia ich na odpowiednie łączniki ze stali nierdzewnej lub malowanej proszkowo. Balustradki dodatkowo mogą być spawane i obsadzane na murkach. Murki i balustrady wykańczamy dla bezpiecznego użytkowania dodatkową poręczą ochronną, na przykład z impregnowanego drewna. Jeśli nie czujemy się na siłach, aby samemu zaprojektować i wykonać ogród wraz z otoczeniem domu, możemy zlecić to fachowcom. Zazwyczaj elementy małej architektury wykonywane są poprzez fachową firmę lub kupowane w postaci gotowych elementów. Są one fabrycznie przygotowane do montażu i zaimpregnowane. Charakteryzują się podwyższoną odpornością zarówno na zewnętrzne warunki pogodowe, jak i na uszkodzenia mechaniczne. Zapraszamy do przeczytania kolejnego wpisu, poświęconemu instalacjom wewnętrznym. Jakie są najczęściej popełniane na budowie błędy? Część dziewięć. Instalacje wewnętrzne.